Cześć!
Cześć, tu Julia, Ania,
Zuza, czyli razem Obieżyświaty
Andrzej?
Obieżyświaty cztery kropka com.
cztery kropka com. Zapraszamy do oglądania.
Dzień dobry. Piątek po południu. Najstarszy i najmłodszy obieży świat ruszają na Podlasie.
Kierunek to Narwiański Park Narodowy, także zapraszamy na podróż. Aż głupio przyznać, ale tak naprawdę mimo, że obraliśmy kierunek Narwiański Park Narodowy, to tak naprawdę no, jeszcze nic nie przygotowaliśmy z atrakcji. E, ale na szczęście e, na blogu mamy już wpis. E, proszę bardzo, Narwiański Park Narodowy, zresztą nawet mojego autorstwa. E, także poczytamy i już szukamy atrakcji. Początkowo plan jest, gdzie pojechać?
Na ścieżkę pływającą Śliwno-Waniewo.
Tak, i jest plan tam przenocować, także zobaczymy, co nadejdzie. Jak widać, jesteśmy już w koszulkach Obieży Świata, Obieży Światów.
Tak.
I jesteśmy już tutaj pod kładką Śliwno-Waniewo. Ostatni raz byliśmy tutaj w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, czyli trzy lata temu.
Tak. Poszczególne części tej kładki jakby są mostem, który płynie. A napęd, a napęd jest taki.
Tak, i bardzo nam się...
Zademonstrujemy na miejscu.
Tak, i bardzo nam się podobała ta kładka, a teraz jeszcze jest totalnie zero ludzi, a wtedy była masa ludzi, także zobaczymy. Mam, mam wrażenie, że nasze wrażenia będą jeszcze lepsze.
Musimy się dobrać do tego promu kosmicznego.
Skacz!
Zaraz go przyciągniemy. Pół łańcucha. Ach, katamaran Śliwno-Waniewo. Dobra, skak. Omi. Omi.
Płyniemy!
O! Proszę, zwierzęta wodne. Tutaj obok nas kaczka się bunkruje, już płynie. Bocian próbuje lądować, drugi bocian jest w cieku Narwi, więc można sobie na spokojnie pospacerować w takich okolicznościach przyrody.
A co to się wyprawia tu?
A tu e, taka e, siłownia w naturze.
Ale to chlebem, chlebem, a nie takie byle co. Bo ten katamaran nie dobije tutaj. Po Narwi, to co to za pływanie? Spacer jest? To katamaran miał być.
Jest!
Jest, dobra.
Dopłynęła!
Dopłynęła. Wsiadamy. O, tąpnęło. Idziemy na drugi koniec jako sternik. I płyniemy na drugi brzeg. Teraz powinno być lżej.
Jest już.
Jest lżej. I odpływamy. Proszę bardzo, żeby nie było, że nie płyniemy.
A stoimy na takim ładnym, ustronnym miejscu. W ogóle nas nie widać z drogi, tuż obok tej kładki.
W ogóle nas nie widać. Yy, robimy grilla, mamy piękne wiaty. Chłopcy miejscowi grają w piłkę, my będziemy tutaj komarować do rana.
No i póki co szukamy zasięgu, żeby wrzucić relacje. E, Także jeszcze pospacerujemy po tym terenie.
Nasz grillobus właśnie przygotowuje jedzenie, czyli grilla.
Grillobus.
Grillobus, no.
Wnętrza póki co nie będziemy pokazywać, bo jeszcze musimy lekko ogarnąć w środku.
Także będzie zaraz wykwintne kolacja.
Kwintne danie.
No, na dzikiej miejscówce szukamy zasięgu. Zuzka uruchomiła włazy dachowe.
Ale na górze są trzy kreski, o trzy więcej niż tu.
I teraz idziemy na zewnątrz, zobaczymy, jak ona to robi. Proszę. Szukamy zasięgu na obieży świata.
Relacje wrzucamy. Mamy wieczór, właśnie jest jakaś, myślę, koło jedenastej e, wieczorem. No i my tu sobie stoimy, jesteśmy dosłownie pięćset metrów od tej kładki Śliwno-Waniewo. E, także... A. <laughs> Także już, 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 już.
Z kilku ujęć.
<laughs> E, tak, także jesteśmy tutaj bliziutko, jesteśmy w bardzo odosobnionym miejscu, także e, można tutaj, na pewno będzie cisza, prawda?
To zaraz zobaczymy, jak bardzo jest cicho. No jest cicho. Dzień dobry. Mamy sobotni poranek, kawka Unique Choice postawi nas na nogi, żebyśmy mogli spokojnie do wieczora być mocno energetyczni i dużo zobaczyć i wam pokazać.
No i jedziemy, już jedziemy do pierwszego miejsca, e, czyli jedziemy do zerwanego mostu nad Narwią. Z tym mostem wiąże się ciekawa legenda, ponieważ jest to zerwany most, e, a to ze względu e, na diabła, ponieważ kiedyś, e, kiedy budowano ten most jeszcze przed wojną, Ludzie z niecierpliwością czekali na ukończenie budowy tego mostu, dlatego gdy przyszedł diabeł w postaci nieznajomego i zaproponował, że most będzie wybudowany w ekspresowym tempie, jeśli pierwsza osoba, która przejdzie przez most, odda mu duszę, no to wszyscy się zgodzili, wszyscy byli szczęśliwi, że, że się uda, że będzie już ten most gotowy. Ale gdy okazało się, że gdy, że gdy most był już wybudowany, no to nikt nie chciał oddać duszy diabłu, dia, diable. Dlatego wyrzuc-, jakby pierwszą osobą, pierwszą istotą, która przeszła przez most, był kulawy koń, na co diabeł się wściekł, ponieważ nie tego oczekiwał i zapowiedział, że most będzie niszczony co jedenaście lat. I co ciekawe, akurat właśnie po jedenastu latach od ukończenia budowy wybuchła pierwsza wojna światowa i most został zniszczony. Natomiast gdy w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku ponownie go odbudowali, no to po jedenastu latach nadeszła druga wojna światowa i ponownie został zniszczony, także od tamtego czasu już więcej nie jest budowany i można tylko takie, taką pozostałość oglądać. Teraz jesteśmy na zamku w Tykocinie. Niestety jeszcze godzinka do otwarcia, jako że nasza dzisiejsza pobudka była dosyć wczesna. Natomiast byliśmy tutaj na zamku już trzy lata temu, także wiemy, jak wygląda i teraz po prostu chcieliśmy tak odświeżyć wspomnienia. A jesteśmy dalej w Tykocinie, żeby przejść się po miasteczku.
Tak. Początki osiemnastego wieku, jak powstał ten tykociński kościół, no robi, robi wrażenie.
Przed chwilą byliśmy także w informacji turystycznej, gdzie dorwałeś ładną mapkę.
Tak, bardzo ładna mapka Tykocina, dwustronna.
Tak, mamy też różne ulotki, mamy także czas na Podlaskie, także popatrzymy zaraz, co tu można jeszcze zobaczyć. No i póki co jedziemy do miejscowości Kurowo, do siedziby Narwiańskiego Parku Narodowego. Takie o na domki trafiliśmy we wsi Kiermusy, także się zatrzymaliśmy.
Tak. Garncarz, rybak.
Takie ciekawe nazwy.
Dojechaliśmy do Kurowa i co tutaj mamy?
No mamy taką ścieżkę dydaktyczną. Można powiedzieć dla wszystkich, raczej dla dzieci, ale dorośli też mogą tutaj sporo wiadomości przyswoić, bo ptasie tropy, czy odgłosy ptaków, czy budki lęgowe, to tutaj możemy właśnie obejrzeć.
Która niestety jest zamknięta. Tak, ale tutaj jest ogródek ekologiczny, natomiast sama ścieżka, e, też tutaj jest kładka, byliśmy na niej nawet trzy lata temu, tylko że obecnie jest w stanie mocnego rozpadu i póki co pani nam wytłumaczyła, że szukają dofinansowania, żeby ją odbudować. Także póki co tylko na wieżę widokową pójdziemy.
Do stołu się nie chciało usiąść, to się siedzi na podłodze i się je.
Przekąska. Takie wyboiste drogi lubimy najbardziej.
Tak, fajnie.
E, tak jak byliśmy już dzisiaj na jednym krańcu Czarciego Mostu, tak samo teraz idziemy na jego drugi koniec i jest to ostatnia atrakcja w Narwiańskim Parku Narodowym nasza.
Tak. I zobaczymy, jak ten zerwany most wygląda z drugiej strony.
To jeszcze nie ten most, ten nie jest zerwany. I oto mamy most, ten sam Czarci Most, na którym byliśmy rano. Także można zobaczyć nawet przeciwległy brzeg e, mostu tam, gdzie się kończył. No a my będziemy tutaj groblą wracać z powrotem. Atrakcje w Narwiańskim Parku Narodowym już nam się nieco skończyły, dlatego teraz jedziemy do...
Biebrzańskiego.
<laughs> Tak, Biebrzańskiego Parku Narodowego. Za trzydzieści kilometrów będziemy u celu. I oto takim sposobem już jesteśmy w Dolinie Biebrzy.
Tak. Biebrzański Park Narodowy po Narwiańskim. W jeden dzień dwa parki. Można?
<laughs> I obserwujemy ptaki, tylko że ptaki zniknęły. Ale obserwujemy.
I tutaj mamy ścieżkę Długa Luka. Jesteśmy na wieży widokowej na bagnach Łąka.
A gdzie dzisiaj van nas zawiózł na nocleg? Jesteśmy nad brzegiem Narwi. Nazwa miejscowości najmniej istotna. Tutaj sobie z-, z-, rozpoczynamy grillowanie kolacyjne i takie będziemy mieć widoki. Osobliwości przyrody to i osobliwy gość. Proszę bardzo, kto przyszedł do naszego wana w odwiedziny?
Mm, to nasz nowy obieżyświatek.
Tak, Hugonek będzie miał na imię.
<laughs> Jak?
Ra- Hugonek będzie razem jeździł z naszym żółwiem, obieżyświatkiem.
Ale już się pewnie czuje w wanie, sam wskoczył, już chciał na łóżko.
Już się pewnie poczuł, bo no ja się też bym pewnie poczuł, jakbym tutaj zobaczył grillowe specjały, także ja się mu nie dziwię wcale.
Proszę bardzo, taki piękny obrazek. Tutaj.
Tworzę papierowca. Dzięki, papierowiec zdrój. No ale walczymy z komarami nad Narwią. Dzisiaj dają popalić, więc zresztą chyba widać, że się tu drapiemy ostro, ale damy radę. Zaraz wyjdziemy z wana, one też wyjdą i potem się szybko zamkniemy od środka i będzie dobrze. No, zaczynamy niedzielę po wieczornej batalii z komarami. Trzeba było się ewakuować do wozu, żeby jakoś przetrwać, żeby nie pogryzły.
A i tak masa została w wanie, więc um, zapewne widać po nas, że jesteśmy lekko niewyspani <laughs> przez nich.
No ale taka okolica na samym brzegu Biebrzy, więc nie ma się co dziwić. No to mała pomyłka się wkradła, bo jednak to Narew jest, a nie Biebrza. A my sobie dzisiaj spacerujemy po byłym już państwowym gospodarstwie rolnym. Z pozostałości jeszcze są bardzo solidne, więc i to jest miejscowość Wizna.
To tylko do ruiny celowo.
Byliśmy wczoraj nad Biebrzą, byliśmy także nad Narwią. Dlatego myślę, że idealnym podsumowaniem tego wczorajszego dnia e, i w ogóle tych dwóch parków narodowych będzie miejsce złączenia się rzek. Tutaj na przykład płynie Biebrza, nieco dalej płynie już Narew i za chwilę właśnie dojdziemy do miejsca, gdzie Biebrza wpływa do Narwi. Czyli tutaj jest Biebrza, tam jest Narew, a tutaj się łączą. I tutaj już dwie rzeki połączyły się w jedną Narew.
Jesteśmy w forcie pierwszym w Piątnicy Twierdzy Łomży. No i na tym kończymy kolejny weekend poza domem. Widzimy się wkrótce.